Cześć, ja jestem thetraq i witam was w kolejnym odcinku SimCity. Co dzisiaj zrobimy? Może teraz już tak wam powiem. Dzisiaj zajmiemy się troszeczkę takim wizualnym aspektem naszego miasta oraz drogowym. Chcę tutaj po prostu rozplanować na przyszłość troszeczkę, dokończyć te niektóre drogi, gdyż są jakieś ślepe uliczki i po prostu niezbyt ładnie to wygląda. Troszeczkę mnie to męczy, gdyż jak wiecie lub nie, jestem czymś na wzór perfekcjonisty i po prostu muszę mieć ładnie. Ja nic na to nie poradzę. A więc tak. Po pierwsze, chcę, aby tutaj teraz poszła ta szeroka aleja, a więc będę musiał usunąć parę rzeczy wzdłuż. I usunąłem również tory kolejowe, które aż tam biegły, gdyż zupełnie nie miałem pomysłu, wizji, jak czegokolwiek, co zrobić, aby później te tory odbiły się w tą stronę i żeby tutaj mniej więcej był przystanek. Po prostu pewnie zrobię tak, że wyjadę z tymi torami gdzieś tutaj, później jakoś zakręcę, ale póki co to nie jest mój problem, gdyż kolej będzie dojeżdżała do przyszłego Big Bena, gdyż niedługo salon hazardu również zniknie. Okej. Koniec biadolenia. Usuwamy. Kurczę, usunie nam się szkoła średnia i to mnie najbardziej boli. Będzie ją trzeba wbudować od nowa, ale no cóż, zmiany są potrzebne i trzeba czasami ich skutki również. No, wieżowiec się zawalił. Co za szkoda. Ich skutki również trzeba po prostu zaakceptować. No come on. Jakie umieszczone budynki? A, to jest jeszcze park. To jest takie denerwujące, że te parki nie kasują się automatycznie. No rozumiem, jakieś większe budynki. Spoko, mogą się kasować na zapytanie, ale parki? Troszeczkę przesada. A tutaj co znowu? Posterunek policji? No way. No way, na serio? Ja nie mogę. Czy można choć troszeczkę tą drogę... Choć troszeczkę...
Anuluj. Ale salon hazardu już możemy zniszczyć. Kurczę, <laughs> ta rozwałka, tudzież przebudowa, to jest masakra teraz. Ale okej. To najważniejsze, że uratowaliśmy posterunek policji. To najważniejsze. No i co tam, że pierdykło 1/5 miasta? To nieważne. Oczywiście żartuję, ale no cóż. Shit happens, jak to się mówi. Dobra. Ale najważniejsze, że dokończyliśmy i ta aleja już niedługo. Come on, come on. Co tutaj stoi znów? Parkuj i jedź. Dobra. I tak tutaj jest ten przystanek niepotrzebny, gdyż mieszkają sami bogaci. A no właśnie, jeżeli nie wiecie, to z komunikacji miejskiej korzystają tylko i wyłącznie klasa niższa i średnia. A więc nigdy nie stawiajcie przystanków tam, gdzie znajdują się mieszkania dla tych bardzo zamożnych simów, gdyż oni po prostu nie wsiądą do tych autobusów czy tam tramwaj i zmarnujecie jedynie pieniądze. A cóż tutaj się za domki budują obok? <laughs> Troszeczkę śmiesznie to wygląda. A no właśnie, żeby powstrzymać ich przed ucieczką, to postawię od razu parki w tym miejscu. Żeby im nie było źle, bo już tutaj smutne minki widzę. A ja nie chcę, żeby odchodzili. Okej, ale parki robią swoje. I dokończymy może jeszcze tutaj tą siatkę ulic. A ogólnie kombinuję cały czas nad tym, jak to rozplanować w miarę sensownie. Nie zawsze mi wychodzi, ale wydaje mi się, że jednak daję sobie z tym radę w miarę. Come on. Tylko wkurza mnie to, gdy nie pokazują się te linie pomocnicze. Wtedy ta koncepcja <laughs> moja od razu jest zniweczona. I teraz tak. Tutaj... No come on, pokazujcie się. Okej, jest. No gdzie? Okej. Jest. Okej, sukces! <laughs> Wbudowało się.
Chociaż nie, muszę to zrobić inaczej. <laughs> Wiem, zabijecie mnie za to. Tylko że tak. To jest zasięg tych stref, gdzie one będą dosięgały. Tutaj tak, a, czyli szczerze mówiąc, ta przecznica jest zupełnie niepotrzebna, możemy ją wykasować. Teraz postawię w tym miejscu strefy mieszkaniowe, gdyż chcę, aby po prostu cokolwiek się tutaj wybudowało. Natomiast nie wiem, co będzie stało tutaj niebawem. Okej, w tym miejscu tak samo. Tutaj nic nie zmieniam, tutaj jest tak i będzie tak samo. Okej, zaczyna to w miarę wyglądać, tak cywilizować się, że tak powiem. Gdyż w miejscu, <laughs> w moim mieście, gdzie były najwyższe budynki, było tak naprawdę najgorzej. Okej, i teraz jeszcze jeden problem. O, kolejny opuszczony budynek. Co za pech. A, jeszcze coś, właśnie, a propos. Aby wybudować KG przemysłu elektronicznego, potrzebujemy większego wytwarzania procesorów, a więc dodamy jeszcze jedną linię montażową do naszej wytwórni i wtedy będziemy mogli wybudować tą główną siedzibę przemysłu elektronicznego, aby po prostu otworzyły się nowe perspektywy dla nas. Okej, buduje się tutaj niezbyt ciekawie, ale parkami się zajmę później, gdyż one nie są póki co potrzebne zbytnio. Nie jestem też zadowolony z tego lotniska, jeżeli ono nadal będzie dostarczało mało osób, nawet po wbudowaniu Big Bena, to po prostu je usunę. Ale teraz tak. Zastanawiam się również nad tym, czy by tutaj nie wybudować też tej alei. Ale jeżeli to zrobię... A nie. Tylko dotąd wtedy. Wiecie co? Chyba tak zrobię, gdyż trzeba przewidywać przyszłość i w tym mieście już się tworzą korki. I nie chcę, aby one się tworzyły dalej. A więc po prostu zrobię to, co powinienem i uniemożliwię tym korkom rozwój. Oddaliłem do regionu bez sensu. No i będą też kolejne miejsca do rozwoju komunikacji tramwajowej. To jest też plus. Rage.
A i znów tutaj trzeba usunąć parking. O kurczę, misklik, fuck. Kolejny wieżowiec poszedł do nieba. Okej, więc wytyczamy drogę. No cóż, nic już na to nie poradzę, że <laughs> tyle osób się wyprowadzi póki co. No ale wkrótce na ich miejscu pojawią się kolejne domy. I to wszystko wróci do normy, mam taką nadzieję przynajmniej. W porządku, w porządku. A, i jeszcze coś. Ciągle mi się przypomina, co miałem zrobić w tym odcinku. Gdyż zawsze przed nagraniem ogólnie przeglądam całe miasto i patrzę, co my porobimy. Po pierwsze musimy jeszcze wysłać Maxismana na misję, aby zdobył rozgłos, a później dobudujemy w jego bazie lądowisko i zupełnie go ulepszymy. O, i póki co zostawiłem tą wieżę W, ona nadal tam pracuje, zdobywa łupy. Możemy tam dodać jakiś garaż jeszcze, ale ja póki co się boję, gdyż ta przestępczość nadal jest na wysokim poziomie i wiem, że teoretycznie ma być na takim poziomie, ale no cóż, póki co zostawiam to w spokoju. Okej, coś się znów buduje. Chociaż teraz <laughs> zrobił się jeszcze większy bajzel, gdyż obok wieżowców wyrastają jakieś małe domki. No ale mam nadzieję, że to się zmieni niebawem. I jeszcze tutaj jest pewien problem, gdyż mam tą aleję taką wyciągniętą i nie wiem, gdzie ona dalej ma pójść. I teraz ją po prostu chyba tak zakończę ostrzej, takim kantem i nie chcę usuwać portu lotniczego. Okej. A więc w porządku. I co jeszcze teraz mógłbym tutaj ogarnąć? Zburzyłbym przede wszystkim to. W sumie te parki w środku to jest całkiem przyzwoity pomysł, mogą zostać. I tak, z racji tego, że jest ogromne zapotrzebowanie do tych najbogatszych, to dodamy tutaj te parki w ilości hurtowej. Nie będę się z tym cackał zbytnio. Tylko nie chcę też burzyć przy tym zbyt wielu rzeczy. A więc okej. Tutaj jeden park.
Tutaj może być drugi i tutaj jeszcze. To się naprawdę opłaca, gdyż podnosi się dzięki temu wartość ziemi i no i to procentuje. Okej, tutaj również się coś już buduje. To są chyba wieżowce. No więc będzie w porządku. A i jeszcze, teraz sprawdźmy, jak się ma nasza fabryka procesorów. I wyprodukowano... Możemy dodać jeszcze jedną linię montażu. Prawda, kosztuje 50 tysięcy, ale to naprawdę nie ma w tej chwili znaczenia. Gdyż mam nadzieję, że poprzez wybudowanie KG to nam się zwróci już niebawem. Okej. A więc co? Myślę, że ta przebudowa już jest powoli zakończona. Co prawda jeszcze myślałem nad zastąpieniem tej ulicy też szerszą aleją, ale póki co daruję sobie, <laughs> gdyż już nie chcę tego wszystkiego znów ogarniać, szczególnie tych parków. Bo jeżeli po prostu ktoś chce, aby było ładnie, to musi się nad tymi parkami nagłowić lekko. No, na przykład tutaj też mam taki problem, że nie mogę postawić na środku żadnego parku. One są albo za wąskie, albo jest jakiś kąt dziwny. Mi się niezbyt podoba, szczerze mówiąc, ale na rogach można te parki stawiać. No i jeszcze wypełnię jakieś dziury, bo widzę, że są. Tam, gdzie nie powinno ich być. A więc co, w porządku. Wszystko już się zaczyna rozbudowywać. A, i jeszcze coś. Bo ogólnie po postawieniu tego Big Bena wszystkie budynki wokół zamienią się na budynki średniej gęstości. Nie wiem, co to <laughs> będzie, czy po prostu pierdykniemy Big Bena i nagle cała gospodarka zacznie przy tym cierpieć. Ale spróbujemy, najwyżej go skasujemy. Jeszcze tak umieścimy go, gdy już te zarobki będą duże, a więc nawet strata tego pół miliona nie będzie taka bolesna wtedy. A więc co jeszcze możemy zrobić? Z racji tego, że rośnie popyt na tych niezamożnych mieszkańców, to możemy ulepszyć tą ulicę. No i wtedy wybudują się bloki. No. I wtedy już nie będą nam truli, że jest za mało mieszkańców. O, a tutaj już się powoli wszystko zabudowywuje. Jest w porządku. Jeszcze sprawdźmy na wartość terenów w tym miejscu.
Szczęście, nie, ale wartość terenów. Kurczę, muszę jeszcze ogarnąć, gdzie poszczególne mapy się znajdują, gdyż po prostu nie ogarniam jeszcze. A trzeba się do tego przyzwyczaić. Mapa populacji, mapa komercyjna, mapa mieszkania. Przemysłowa. O, mapa wartości terenów. W porządku. A więc, aha, czyli to są już tereny dobre <laughs> dla zamożnych. Tutaj już żadnych parków nie muszę dokładać. Tutaj by się jakiś przydał. O, nawet w tym miejscu. No i to już procentuje, bardzo się cieszę. Tutaj również jakiś park może. Tutaj może być również, o. I widzicie, naprawdę się opłaca, gdyż już w tym obrębie jestem prawie pewny, że wybudują się domy dla bogatszych. Jaki tutaj jest ładny park. O. Dobra, wyłączę tą mapę. No właśnie, można jeszcze zobaczyć, jak te parki wyglądają, gdyż... O, Park Kryształka. Wiecie co? Umieszczę go, bo on był chyba nagrodą za rejestrację gry w Originie. I mogę go umieścić, bo jest całkiem w sumie fajny. Podoba mi się. A więc co? Umieścimy Park Kryształka i mam nadzieję, że po umieszczeniu tego parku będę mógł usunąć te dwa. Zerknijmy na mapę, jak to się będzie miało. No, ale ma się dobrze. Chociaż wszystkim zaczęło się pogarszać teraz. No ale nie wiem. Okej, ale jest w porządku. Jest w porządku. Mogę jeszcze zabudować te wolne przestrzenie, gdyż co, nie lubię mieć pustych miejsc w mieście. To takie nienaturalne jest, szczerze mówiąc. I brzydko wygląda. Okej, natomiast, dobra, teraz to wszystko już zostawiam. I sprawdźmy, co u Maxismena. Coś mało tego rozgłosu sobie przynosi. Niech jeszcze raz wyruszy na patrol i mam nadzieję, że coś zrobi w końcu. Bo na razie się nieźle opieprza. Okej, produkowanie 720 skrzyń dziennie. Czyli już możemy postawić TKG, tak? Tak. Kosztuje 37 tysięcy, więc nie tak źle.
Teraz tylko zdecyduję się, gdzie ono ma się znaleźć i... No teraz sobie tak patrzę, patrzę i nie mam pomysłu oczywiście. Wiecie co? Tutaj jest jakaś dziwna uliczka i jakieś małe zakłady, a więc zastąpimy je większym budynkiem, czyli KG i będzie w porządku. Tak. I co? I pewnie możemy te KG ulepszać, tak? Wprowadź procesor do użytku w praktyce. Dział elektroniki użytkowej chce umieścić procesory we wszystkich domach, telewizorach i komputerach. Aha. No ale to jest bardzo drogie. Te ulepszenia są bardzo drogie. No ale w porządku. Czy my coś zarabiamy w ogóle, jakieś faktyczne pieniądze na tych procesorach teraz, czy nie? Eksport. Okej, eksportujemy, ale chyba zarobki nie są jakieś super duże z tego. Chyba dopiero po tym, jak opatentujemy te procesory do użytku globalnego. I wtedy to się zacznie nakręcać lepiej. Ale w porządku. Wiecie co, ja już na tą chwilę zakończę odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Nie wiem, czy był on krótszy, <laughs> czy dłuższy, ale po prostu podczas gry w SimCity tak szybko mi czas leci, <laughs> że powinienem sobie nastawiać stoper, aby wiedzieć, ile dokładnie do was gadam. Tak czy inaczej, ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że nie usnęliście z nudów, a jeżeli chcecie otrzymywać powiadomienia o moich najnowszych filmikach, to śmiało kliknijcie przycisk subskrybuj. Siemanko.